20 minut po godzinie 17 tu czwórka, no i czwarty wymiar do godziny 19. Michał Matus nie próżnuje i nie odpoczywa, tylko ciężko pracuje. I dlatego pojawił się w studiu czwórki. Dzień dobry, panie Michale.
Dzień dobry, panie.
Fotografujemy.
Fotografia.
No i dziś postanowiliśmy namówić was na fotografię grupową, fotografię zbiorową. Co prawda pochody pierwszomajowe chyba już się zakończyły, ale zawsze trafi się jakaś okazja. Jutro ktoś będzie paradował z flagą, więc zawsze można porobić takie zdjęcia dużym grupom.
Zrobiło się już ciepło, no a ta wyższa temperatura na pewno zachęca ludzi do wyjścia na ulicę, no i dzięki temu łatwiej nam o tłum w mieście, łatwiej też o demonstracje, o których mówiłeś, no i właśnie o tym typie fotografii dzisiaj będziemy mówili, o fotografii dużych zgromadzeń. Jakub Cegielski, kurs fotografii.com.
Oczywiście jak z każdym tematem fotograficznym możemy zacząć od ogółu i przejść do detalu, czyli na początku możemy chcieć pokazać na przykład cały tłum. Wtedy warto byłoby znaleźć takie miejsce, w którego ten tłum będzie widoczny. Ja fotografując tłum podczas Euro, fotografowałem go z Pałacu Kultury, dlatego że stamtąd było widać ogrom tego tłumu, wtedy kiedy chcemy pokazać całość. Natomiast już nie ma szans zrobić fajnych reportażowych sytuacji z daleka długim obiektywem. Jeżeli chcemy zacząć fotografować poszczególne sytuacje, emocje ludzi, to co się dzieje w środku, to zgodnie z zasadami fotoreportażu podstawowymi musimy wejść jak najbliżej, w ten tłum się niejako wtopić i w trakcie w tym tłumie fotografować jeszcze tak, żeby być w miarę niezauważonym.
Przecież nie możemy zmieniać biegu wydarzeń, bo wtedy te fotografie nie będą tak do końca czysto fotoreportażowe. Trzeba być możliwie niewidzialnym, no ale to nie oznacza trzymania się na uboczu.
Najważniejszą rzeczą jest to, żebyśmy nie bali się wejść w środek. Ja bardzo często wchodząc na plenery fotograficzne widzę taką sytuację, że mamy, nie wiem, paradę labradorów w Warszawie albo przemarsz jakichś mniejszości seksualnych i nagle wszyscy są zszokowani, że super, że coś się dzieje nareszcie i będziemy mieli super zdjęcia, po czym stoją 30 metrów od całego wydarzenia i próbują to złapać gdzieś tam ciasne portrety. To nie przejdzie. Dodatkowo warto szukać kontekstu, czyli warto mieć jakąś osobę w pierwszym planie, używając najlepiej szerokiego kąta i jakiś kontekst w drugim, trzecim planie, czyli składać sytuację, szukać zbiegów okoliczności i szukać jakiegoś kontekstu między różnymi planami.
Można też pobawić się formą i wykorzystać pewne, no nazwijmy to, niedoskonałości zdjęcia do podkreślenia elementu, na którym nam zależy.
Na przykład moglibyśmy spróbować wyobrazić sobie taką sytuację, że chcemy sfotografować osobę, która potrzebuje jakichś pieniędzy, żebrze jakieś pieniądze, może to być jakaś starsza babcia. Ona zwykle siedzi w miejscu, natomiast tłum jest najczęściej ruchomy. Jeżeli mamy taki ruchomy tłum i jedną osobę, która siedzi w miejscu i możemy użyć statywu, to jest to sytuacja, w której warto na przykład wykorzystać dłuższy czas naświetlania. Wtedy osoba, która siedzi w miejscu, wyjdzie nam na zdjęciu ostra, natomiast cały tłum wyjdzie rozmyty, dzięki czemu tak naprawdę będziemy mogli jeszcze bardziej zaznaczyć obojętność na przykład tego tłumu wobec osoby, która potrzebuje jakiejś pomocy. Nie wykluczam, że będzie to jeden z wielu pomysłów, warto to przetestować.
Liczy się kreatywność i kombinowanie w fotografii. Do fotografii zgromadzeń i tłumów wrócimy już za chwilę. Powiemy o tej trudnej kwestii prawa, wizerunku i publikacji.
A fotografie pochodowe, fotografie weekendowo, majowo, wypoczynkowe i grupowe też jak najbardziej mile widziane na portalu facebook.com/czwórka. Polecam wszystkim.
Fotografia.
Ale tak naprawdę postanowiliśmy sprawdzić, jak robi się zdjęcia dużym grupom ludzi.
Tak, i robiąc zdjęcia w tłumie, powinniśmy być szczególnie uczuleni na kwestie wizerunkowe. W końcu pokazujemy wiele osób, fotografujemy wiele osób. Na wizerunek każdej z nich chroni prawo. W jaki sposób? O tym Jakub Cegielski, kurs fotografii.com.
Jeżeli chodzi o prawa do wizerunku, to są to prawa bardzo niesprecyzowane w naszym kraju, w związku z tym tak naprawdę wiele zależy od interpretacji sędziego. Generalnie rzecz biorąc, wolno nam fotografować, bo tego się bardzo wiele osób boi. Możemy sobie fotografować kogokolwiek chcemy na ulicy, nie naruszamy w ten sposób niczyjej prywatności, natomiast kwestia publikacji tych zdjęć wymaga już pozwolenia osoby, którą sfotografowaliśmy. Prawo do wizerunku mówi o wielu różnych wyjątkach i te wyjątki są tak naprawdę ściśle nieokreślone. Wiadomo, że jeżeli fotografujemy osoby, które są osobami publicznie rozpoznawalnymi i są w trakcie, tylko to jest bardzo ważne, muszą być w trakcie pełnienia obowiązków publicznych, to w tym momencie po sfotografowaniu możemy opublikować bez żadnego problemu i nikt do tego się nie przyczepi.
Tu jednak nie ma takiego problemu, ale co z tłumem, w którym widać wiele twarzy, tam ta sytuacja jest trochę bardziej skomplikowana.
Kolejnym wyjątkiem będzie, kiedy osoby na zdjęciu nie stanowią istotnej części tego zdjęcia, czyli może to być właśnie tak, że są one częścią tłumu, ale nie są w pierwszym planie, nie odgrywają głównej roli. Natomiast może być również tak, że są one jedyną osobą na zdjęciu, ale na przykład mam zdjęcie krajobrazowe, ta osoba pojawia się gdzieś tam z tyłu, teoretycznie jest rozpoznawalna, ale tak naprawdę w żaden sposób nie wpływa na istotę tej fotografii, w żaden sposób nie jest tematem tej fotografii. Natomiast to wszystko tak naprawdę jest kwestią tylko i wyłącznie interpretacji i jest to dosyć skomplikowane. Jednak jeżeli chcemy mieć spokojną głowę fotografując, to najlepiej mieć zawsze zgodę od osoby sfotografowanej na publikację.
Lepiej uważać i nie pakować się na minę, publikując zdjęcie osoby, która nie wyraziła zgody na publikację wizerunku. Jeśli nasze zdjęcie zrobi furorę, w takim przypadku możemy spodziewać się nieprzyjemności ze strony tych osób, które poczuły się urażone albo wykorzystane.